Psalm 101 należy do psalmów tak zwanych królewskich, które pokazują rolę króla, władcy. Często też doszukiwano się w tych psalmach zapowiedzi idealnego władcy, którym miał być Mesjasz. Psalm ten zaczyna się tytułem, który przypisuje jego autorstwo królowi Dawidowi. A więc jest to obraz konkretnego króla, który modli się o mądrość dla siebie, który modli się o dobre zarządzanie swoim królestwem. Ponownie pragniemy wejść w ten psalm ze swoim własnym doświadczeniem. Każdy z nas zarządza w jakimś sensie ludźmi, jest odpowiedzialny za ludzi, czy to w swojej rodzinie, czy to w pracy, którą podejmuje, czy także jako lider pewnej wspólnoty w kościele. Dlatego ważne, żebyśmy uświadamiali sobie, że psalm jest nie tylko po to, by modlić się wtedy, kiedy prosimy Pana Boga o zmiłowanie, o Jego miłosierdzie, gdy Go wychwalamy, ale także gdy podejmujemy jakąś odpowiedzialność, czy za innych, czy za nas samych. A więc widzimy, że Dawid chce żyć mądrze, wie doskonale, że władza psuje człowieka, a on chce się tego ustrzec. I patrzmy na to, co robi. Najpierw mówi, chcę opiewać łaskę i sprawiedliwość. Tam jest użyty taki znany zwrot hebrajski hesed umishpat. A więc łaska i sprawiedliwość, łaska i wyrok. Dobry zarządca musi najpierw sam poznać łaskę i sprawiedliwość od Pana Boga. I to właśnie w tej kolejności. Łaskę i sprawiedliwość. Najpierw sam jej doświadcza. Nie można dać tym, nad którymi zostaliśmy ustanowieni, nad którymi mamy odpowiedzialność, czegoś, czego sami w sobie nie mamy. Nie umiemy przebaczać, jeśli wpierw sami nie doznaliśmy tego przebaczenia. Stąd też Dawid, zanim będzie modlił się o konkretne dary, o konkretny sposób sprawowania tej władzy, najpierw opiewa łaskę i sprawiedliwość, której doświadcza od dobrego Boga. Dalej te hesed umishpat, łaska i sprawiedliwość, jest to też zwrot, który pojawia się często w Piśmie Świętym w kontekście przymierza z Bogiem. Tak jakby Dawid chciał przypomnieć sobie ten moment, w którym Bóg zawierał z nim przymierze, kiedy wszedł w związek z Panem Bogiem. W naszym doświadczeniu może być to moment chrztu, którego zapewne większość z nas nie pamięta, ale także moment naszego jakiegoś świadomego nawrócenia, czy świadomego rozpoczęcia drogi pójścia za Panem. Ważne, by do tych momentów wracać, byśmy nie zasiedzieli się jakby na tych stołkach naszej odpowiedzialności za innych ludzi, ale byśmy uświadamiali sobie i przypominali ten moment, w którym zostaliśmy ustanowieni, czy rodzicami, czy księżmi, czy odpowiedzialnymi w różny inny sposób za naszych braci i za nasze siostry.
A więc on wspomina ten moment przymierza, ale także wspomina go w kontekście własnego zobowiązania, bo już w wersecie drugim mówi: kroczyć będę drogą nieskalaną, a więc przypomina sobie, że to przymierze jest najpierw zadaniem dla niego samego, jest jakimś zobowiązaniem dla niego samego. Warto, kiedy podejmujemy no właśnie jakieś odpowiedzialności za innych ludzi, pamiętać, że to najpierw my jesteśmy zobowiązani do służby, to najpierw my jesteśmy zobowiązani do tego, byśmy kroczyli drogą nieskalaną. I Dawid, uświadamiający sobie tę prawdę, najpierw prosi Pana Boga w takim jakby krzyku tęsknoty o Jego obecność. Kiedyż do mnie przybędziesz? Tak jakby miał świadomość, że chodzenie drogą nieskalaną jest niemożliwe bez Pana Boga. Że kiedy chcemy żyć dobrze, potrzebujemy najpierw Jego obecności, Jego bliskości. I tu bardzo ważne zdanie w drugim wersecie. Dawid mówi: będę postępował ze szczerym sercem pośrodku mojego domu. A więc nacisk jest na moje postępowanie najpierw w domu. Zanim wyjdę do ludzi, zanim podejmę odpowiedzialność za innych, najpierw należy popatrzeć na to, jak zachowuję się tam, gdzie nikt mnie nie widzi, tam, gdzie nikt na mnie nie patrzy. Tu przypomina mi się moment z 10 rozdziału Ewangelii według świętego Mateusza, gdy Pan Jezus wysyła swoich apostołów i mówi do nich przedziwne zdanie: nie idźcie do pogan i nie wstępujcie do żadnego miasta samarytańskiego, idźcie raczej do owiec, które poginęły z domu Izraela. Tak jakby chciał im powiedzieć: najpierw pójdźcie do swoich i tam głoście Ewangelię, tam stańcie się świadectwem mojej miłości. Na próżno będziecie szli na krańce świata, jeśli nie potraficie dać świadectwa w swoim własnym domu. A więc to bardzo ważne, by patrzeć na to, jak najpierw zarządzamy domem, którym my sami jesteśmy, samym sobą, jak zarządzamy domem tym rodzinnym, żebyśmy mogli popatrzeć też na to, czy rzeczywiście jesteśmy zdolni do tego, by podejmować odpowiedzialności za innych. I teraz od trzeciego wersetu Dawid opisuje, co konkretnie robi, aby właśnie iść tą drogą nieskalaną najpierw w swoim domu. Po pierwsze, mówi: nie będę zwracał oczu ku sprawie niegodziwej, albo można by przetłumaczyć ku sprawom bezwartościowym. A więc warto zapytać siebie, na co patrzą moje oczy. To jest pierwszy wyznacznik Bożego życia. Czy brzydzę się rzeczywiście wszelkim złem? Wiemy oczywiście, że Dawid tego później nie zachował. Chodząc po trasie, dojrzał kąpiącą się kobietę, Batszebę, i zgrzeszył, współżyjąc z nią, a później także to pociągnęło za sobą łańcuch wielu innych grzechów. Od patrzenia często zaczyna się grzech, czy chciwości, zobaczymy, że ktoś coś mamy, tego nie mamy, czy pożądliwości, ale także wiele innych grzechów. Zobaczmy, że te wysokie wymagania, które stawia sobie Dawid, one nie są hipokryzją. Należy sobie wyznaczać wysokie standardy, nawet jeśli czasami do nich nie doskakujemy.
Hipokryzją jest to, kiedy inne standardy wyznaczamy sobie, a inne standardy innym. Od innych wymagamy więcej niż od siebie. W wersecie czwartym Dawid mówi: serce przewrotne, można przetłumaczyć fałszywe, nieszczere, będzie z dala ode mnie. Serce jest jakimś symbolem tego, co wewnętrzne, a więc także motywacji. Dawid mówi o tym, że nie tylko chce oczyszczać swoje oczy, by nie patrzeć na to, co złe, ale także oczyszczać swoje serce, a więc motywację, by nie czynić z błędnymi motywacjami. Tego, co złe, nawet znać nie chce. To jest bardzo ważne zdanie. Zobaczmy, że Dawid nie chce mieć żadnego związku z tym, co złe. Nie tylko nie chce czynić zła, ale nie chce o nim czytać, nie chce na nie patrzeć, nie chce się z nim zapoznawać. W ogóle odrzuca wszystko, co jest złe. I w tych pierwszych czterech wersetach Dawid mówi najpierw o tym, co będzie robił z sobą, jak będzie postępował w swoim domu po to, by stać się dobrym rządcą, dobrym królem. I od piątego wersetu zaczyna mówić także o innych, o tym, kim będzie się otaczał. Kto skrycie uwłacza bliźniemu, tego usunę. Tam jest użyte słowo camat, które mogłoby raczej tutaj oznaczać takiego uciszę. A więc Dawid mówi, że pragnie unikać ludzi, którzy obgadują, którzy krytykują innych w ukryciu. Takiego uciszę sprawię, że nie będzie miał głosu. Kim się otaczamy? To też jest bardzo ważne, byśmy zadawali sobie to pytanie. Kto jest naszym doradcą? Czy kiedy podejmujemy odpowiedzialności za innych, wsłuchujemy się w rady tych, którzy, no właśnie, są ludźmi zajmującymi się plotkami, zajmującymi się oszczerstwami, obgadywaniem. Dalej, kto oczy ma pyszne i serce nadęte, tego nie ścierpię. A więc z pyszałkami nie chcę mieć nic do czynienia. Ważne, byśmy strzegli się ludzi pysznych. Ale zaraz w szóstym wersecie mówi, kim pragnie się otaczać. I mówi, że wzrok mój skieruje na wiernych w kraju, ażeby obok mnie mieszkali. A więc ci, którzy są wierni, którzy są godni zaufania, takimi warto się otaczać. Tacy powinni stać się naszymi domownikami, a więc przebywać z nami blisko po to, by nam doradzać, by być razem z nami współodpowiedzialnymi za tych, za których jesteśmy odpowiedzialni. Dalej, ten, który chodzi drogą nieskalaną, będzie mi służył. To moglibyśmy też przetłumaczyć, będzie moim ministrem, gdybyśmy chcieli w taki sposób polityczny też przeczytać ten psalm. I po raz kolejny mówi, nie będzie mieszkał w moim domu ten, kto podstęp knuje, ten, który kłamstwa rozgłasza. Więc ci ludzie nieszczerzy, podstępni, kłamliwi nie mają miejsca u tego, który chce być dobrym królem. Nie otaczajmy się więc ludźmi podstępnymi, którzy kłamią, którzy w swoim sercu knują bez przerwy jakieś intrygi, jakieś podstępy. I dalej w ósmym wierszu Dawid mówi, każdego dnia będę tępił, tu znowu jest to samo słowo camat użyte, a więc będę uciszał, odbiorę głos wszystkim grzesznikom ziemi.
To każdego dnia pokazuje na pewną gorliwość w zwalczaniu zła. Dawid nie mówi, zajmę się tym później, oczyszczę sobie no właśnie tych współpracowników później, ale mówi, zajmę się już tym teraz. Wykorzenianie zła, także tego naszego wewnętrznego, należy zacząć od dzisiaj, nie od jutra, ale od dzisiaj. No i właśnie uciszę, nie dam głosu tym, którzy są grzesznikami, tym, którzy są złoczyńcami. Oni nie będą mi doradzać, oni nie będą głosem, którego będę słuchał. I ostatnie bardzo ważne zdanie, bardzo ważna fraza, w której Dawid mówi, że będzie usuwał tych złoczyńców z miasta pańskiego. A więc na koniec przypomina sam sobie, że to, czym zarządza, nie jest jego miastem, nie jest jego królestwem, ale jest miastem Pana. Ważne, byśmy też sobie to zawsze uświadamiali właśnie w takiej modlitwie. Ten psalm powinien nas prowadzić do takiego wniosku, że ostatecznie to, za co dziś jesteśmy odpowiedzialni, nie jest naszą własnością, ale że jest to własność Pana. My jesteśmy tylko dzierżawcami tej winnicy. Tak jak w psalmie 24 czytamy, do Pana należy ziemia i to, co ją napełnia, świat cały i jego mieszkańcy.